Po awansie do trzeciej rundy eliminacji Ligi Mistrzów czas na PKO Bank Polski Ekstraklasę. Mistrz Polski Lech Poznań w trzeciej kolejce podejmuje Górnika Zabrze, który w tym sezonie wygrał dwa dotychczasowe mecze, a przed każdym meczem w ten weekend pamiętamy o powstańcach warszawskich. W piątek minęła 81. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Zaczynamy mecz Lecha z Górnikiem. Ten mecz rozkręca się naprawdę powoli. Akcja z 22 minuty i Roberto Massimo uderza nad poprzeczką. To on w podstawowej jedenastce w tym meczu w składzie Górnika, jeśli chodzi o atak. W odpowiedzi Mikael Ishak, ale tylko w boczną siatkę. Przed Lechem Poznań teraz mecze z Crveną Zvezdą Belgrad o awans do play-off, już do ostatniej rundy eliminacji Ligi Mistrzów. Ale przy okazji trzeba wygrywać kolejne spotkania w Ekstraklasie. 32 minuta, jedyny celny strzał w pierwszej połowie. Filip Jagiełło próbował zaskoczyć Marcela Łubika, ale ostatecznie górą bramkarz Zabrzan. Górnik w pierwszej połowie nie oddał żadnego celnego strzału na bramkę Bartosza Mrozka. No i trzeba przyznać, że nie była to porywająca pierwsza połowa. Nils Frederiksen zanotował najważniejsze rzeczy i po przerwie Kolejorz wyglądał już zdecydowanie lepiej. Ponownie Filip Jagiełło strzelał, ponownie broni Marcel Łubik. 60. minuta spotkania, Joel Pereira posyła długą piłkę przed pole karne, jest Leo Bengtsson, mija Łubika, zdążył wpakować piłkę do siatki i to jest pierwszy gol w Ekstraklasie Szweda. Jest 1-0 dla Lecha, świętują kibice przy Bułgarskiej, świętują włodarze Lecha Poznań, oglądają powtórki, bo naprawdę Bengtsson tutaj wykonał niesamowity sprint w polu karnym po tym, jak główką zmienił kierunek piłki, oszukał Łubika, musiał jeszcze zdążyć, no i zdążył. I zdążył i radość Joelem Pereirą, który zalicza asystę, a więc jest 1-0. Próbuje Górnik, bo musi teraz próbować odrabiać straty. Ismail z dystansu, ale obok słupka.
No tu widzimy, że piłka jeszcze odbiła się od Joela Pereiry. Kolejorz kontroluje wydarzenia na murawie. Golizadeh do Palmy, ponownie piłka do Golizadeha. Golizadeh zatrzymał się, nie bardzo ma do kogo zagrać. Wycofał do Luisa Palmy. Palma decyduje się na strzał, Łubik broni, ale jest Mikael Ishak! Trzeci gol Ishaka w tym sezonie. I Lech prowadzi w 80. minucie już 2-0. Ali Golizadeh pojawił się po przerwie. Luis Palma miał szansę na pierwszego gola w barwach Lecha Poznań. Nowy nabytek Kolejorza, drugi występ w barwach Lecha. Łubik z tym strzałem sobie jeszcze poradził, no ale z dobitką Ishaka nie miał już szans i kapitan Lecha podwyższa na 2-0. W tym momencie sytuacja gospodarzy wygląda już naprawdę dobrze. Ostatnia minuta spotkania. Jeszcze jedna akcja Zabrzan. Ousmane Sow! Przepiękne uderzenie. Jedyny celny strzał Górnika Zabrze na bramkę Bartosza Mrozka i strzał zamieniony na gola. To jest naprawdę piękna bramka, ładne uderzenie Ousmane'a Sow. Bartosz Mrozek przy tym strzale Senegalczyka tak samo bezradny jak polscy koszykarze dzisiaj w meczu z Senegalem. Do samego końca jeszcze Lech próbuje, ale nic z tego. Ostatecznie Kolejorz wygrywa 2-1 z Górnikiem Zabrze. To drugie zwycięstwo Lecha w tym sezonie. Lech Poznań, Górnik Zabrze 2-1 i teraz Kolejorz może już skupić się na meczach z Crveną Zvezdą Belgrad o Ligę Mistrzów.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.